Story time. Antek boi się o swoich bliskich, tego, że coś im się stanie, a najbardziej tego, że umrą. Antek wpada w obłęd, gdy ktoś bliski nie odbiera telefonu. Jego myśli natychmiast podążają w kierunku wymyślania coraz to bardziej drastycznej katastrofy, która według niego na pewno ich spotkała. Antek w głębi duszy boi się, że zostanie sam i będzie musiał jakoś poradzić sobie z tymi okropnymi emocjami, które go ogarną. Wszystko zaczęło się, gdy Antek miał pięć lat. Jego tata był wojskowym i pewnego wieczoru Antek leżał już w łóżku, gdy tata Antka podszedł do niego i pocałował go w policzek, mówiąc, że jedzie na ćwiczenia wojskowe. To był ostatni raz, kiedy Antek widział ojca. Mama Antka robiła wszystko, aby zapewnić byt rodzinie. Antek często mieszkał a to u babci, a to u kuzynów. Nigdzie nie mógł znaleźć swojego miejsca, ani nikogo, z którym mógłby stworzyć bezpieczną więź. Nie trudno się domyślić, że takie doświadczenie odcisnęło na Antku olbrzymie piętno. Teraz, gdy tylko na kimś mu zależy, bardzo boi się, że znów zostanie opuszczony. Sytuacja, kiedy Antek widzi, że ktoś bliski nie odbiera telefonu, prawdopodobnie aktywuje w nim schemat opuszczenia, niestabilności więzi. Dla Antka objawia się to przekonaniem, że bliscy opuszczają i nic z tym nie może zrobić. Czuje przy tym ogromną bezradność, beznadzieję i lęk. W chwili tego okropnego lęku w Antku do głosu dochodzi część, którą nazwiemy małym, opuszczonym Antkiem. Jeśli chciałbyś pomóc mi w rozwoju tego kanału, to możesz to zrobić, stawiając mi kawę na buycoffee kropka to. Link znajdziesz w biografii. Antek radzi sobie z tym schematem poprzez poddawanie się mu. Mała część Antka czuje, że nic nie może zrobić, jest totalnie zagubiony. Nie wierzy w swoje umiejętności poradzenia sobie z najczarniejszym scenariuszem i jednocześnie przecenia zagrożenie. Ponieważ Antek nie miał zaspokojonej potrzeby bezpiecznego przywiązania, teraz jego przekonania oraz myśli wędrują w stronę najciemniejszych otchłani każdej możliwej katastrofy z udziałem jedynego szczęścia, na którym opiera całe swoje życie, czyli swoich bliskich. Jednak Antek bardzo chciałby przestać się tak zamartwiać, dlatego też zdecydował się pójść na terapię. Tam nauczył się rozpoznawać potrzeby i emocje małego Antka z tamtego czasu, kiedy został opuszczony przez ojca. To rozpoznawanie ćwiczył zawsze, gdy ktoś bliski nie odbierał telefonu. Zaczął bacznie obserwować to, co się dzieje z nim w tych momentach pełnych trwogi i wymyślać plan poradzenia sobie, gdyby taka sytuacja miała miejsce. Jednym słowem, Antek zaczął skupiać się na radzeniu sobie, tak aby potrzeba bycia blisko innych ludzi została zaspokojona. Zaczął zastanawiać się, jakie środowisko odpowiadałoby jego zainteresowaniom oraz jak zbudować sieć kontaktów i wsparcia poza najbliższymi osobami. Jego mała i opuszczona część coraz bardziej przekonywała się, że może poradzić sobie nawet w najgorszej sytuacji. A jeśli chciałbyś dowiedzieć się, jakie są źródła Twoich problemów i jak sobie z nimi radzić, chodź na wirtualną kozetkę. Link znajdziesz w biografii.